Nie widziałem.
Trzymaj. No pójdź. Pójdź, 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 pójdź. Okej, nie będąc od Warszawy, my też stawiamy krzyż. Jest to krzyż, symbol tego wiadomo którego krzyża. I tak naprawdę, no czemu ten krzyż tutaj stoi? A właściwie nie stoi? No nikt nie wie. Dlatego rozwiążemy to w jedyny cywilizowany sposób, jaki znamy, mianowicie poduszkami. Alright.
Janusz,
Co? Róbmy to! Nie, bo to spadnie. Judasze! No i tak!
Wow! Krzyż upadł, podnieś krzyż!
Brońcie krzyża! Polska jest nasza! Zwycięstwo! Zwyciężyła jedna prawda, czyli paru kretynów ustawiła krzyż, gdzie nie powinien stać. Nikt mi tego nie zabierze.